Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taki oto splot fasolkowy, który składa się z pęczków. Jak go wykonać? Zrobię tak mniej więcej 20 oczek. Zawsze muszą być oczka parzyste. Liczba oczek parzysta. 2. Mam już zrobione 20 oczek łańcuszka. I teraz każdy rząd zaczynać będę od 3 oczek łańcuszka. 1, 2 i 3. I teraz zrobię słupek w piątym oczku od łańcuszka, czyli nabieram nitkę, odliczam 5 oczek, 1, 2, 3, 4, 5, wkłuwam się w to piąte oczko, przeciągam pod nim włóczkę, mam 3 pętelki, znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, mam dwie pętelki jeszcze na szydełku, znowu chwytam włóczkę i przeciągam przez dwie kolejne. Mam już zrobiony jeden słupek. Teraz tu w tym oczku poprzedzającym, czyli czwartym od szydełka, o tu w tym, zrobię pęczek poczwórny, czyli nabieram nitkę na szydełko, wkłuwam się tu teraz w ten, tak jak mówiłam, nie w te oczko, co było, co zrobiłam słupek, tylko te poprzednie, co zostawiłam. I teraz biorę nitkę, przeciągam pod oczkiem, wyciągam trochę, tak na taką wysokość. Raz. Znowu chwytam nitkę, znowu wbijam się w to samo oczko, chwytam nitkę, przeciągam pod oczkiem, gdzie 2 i znowu chwytam nitkę, wkłuwam się znowu w to samo oczko, przeciągam włóczkę pod oczkiem, jest 3 i jeszcze raz chwytam nitkę, wkłuwam się w to oczko, chwytam nitkę, przeciągam, chwytam nitkę, przeciągam, znowu dopasowuję do wysokości innych nitek i to było czwarty raz. Teraz chwytam nitkę i przeciągam przez wszystkie te pętelki tutaj.
Teraz jeszcze raz chwytam nitkę i zamykam. Mam zrobiony jeden pęczek. Teraz omijam jedno oczko, czyli to kolejne oczko, które było, tu zrobiłam słupek w tym oczku. Teraz omijam to oczko i w tym kolejnym oczku zrobię kolejny słupek. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w to oczko, przeciągam włóczkę pod tym oczkiem i znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Teraz zrobię kolejny pęczek tu w tym oczku, który ominęłam. Czyli znowu nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w to oczko, które ominęłam, czyli przed tym oczkiem, gdzie zrobiłam słupek. Znowu przeciągam włóczkę, wyciągam na taką wysokość mniej więcej jak wcześniej, tutaj zrobiłam pętelki. Znowu, to było pierwszy raz. Jeszcze 3 razy muszę przeciągnąć nitkę przez oczko. Nabieram nitkę, znowu wbijam się w oczko. Przeciągam nitkę pod oczkiem, to już będzie 2. Znowu nabieram nitkę, wbijam się w to samo oczko, przeciągam nitkę, będzie 3. Znowu nabieram włóczkę, wkłuwam się, przeciągam pod oczkiem nitkę i 4. Teraz znowu chwytam nitkę, przeciągam przez wszystkie 4 pętelki. Dobrze jest chwycić nitkę i ten dzióbek szydełka przekręcić tak na dół, żeby nie był tu, bo będzie się nam zaczepiało się szydełko o pętelki. Dobrze jest ten dzióbek przekręcić tak na dół i przeciągnąć przez wszystkie pętelki. I znowu chwytam nitkę i zamykam pętelkę. Mam już 2 pęczki. I znowu tak robię teraz do końca. Jedno oczko omijam, w kolejnym robię słupek, a potem wracam się do ominiętego oczka i robię pęczek. Omijam, wkłuwam się w oczko, robię słupek i teraz wracam do poprzedniego ominiętego oczka i robię pęczek. Raz, dwa, trzy i cztery. Zamykam pęczek i tak robię do końca rzędu.
Robię już ostatni słupek i ostatni pęczek w tym rzędzie. I na koniec w tym samym oczku, co robiłam pierwszy słupek, co słupek do ostatniego pęczka, zrobię jeszcze jeden dodatkowy słupek, żeby każde okrążenie, każdy rząd zakończyć słupkiem. Mam już zakończony pierwszy rząd. Teraz przechodzę do drugiego. Znowu robię 3 oczka w górę. 1, 2, 3. Przekręcam robótkę. I teraz tutaj mam pierwszą taką przerwę, prawda? Tutaj będzie druga przerwa, trzecia, bo teraz będę pracowała na tych przerwach między pęczkami. Więc tak, omijam tę pierwszą przerwę. W tej drugiej tu przerwie teraz zrobię słupek, czyli wbijam się tu w tę przerwę. Nabieram nitkę na szydełko, wbijam się w tę przerwę, przeciągam pod tą przerwą nitkę, znowu chwytam nitkę przez dwie pierwsze pętelki, chwytam nitkę przez dwie kolejne pętelki. Teraz tutaj wracam do tej pierwszej przerwy i tu w tej pierwszej przerwie zrobię teraz kolejny pęczek, czyli nabieram nitkę, wkłuwam się tu w tą przerwę, przeciągam nitkę, wyciągam ją na odpowiednią długość, znowu nabieram nitkę, wbijam się znowu w tę przerwę, będzie 2, 3, 4 i znowu chwytam nitkę, przeciągam przez wszystkie pętelki i zamykam. Teraz znowu tu omijam tę przerwę, wbijam się w kolejną, w tę, robiąc słupek. Teraz wracam znowu do przerwy, którą ominęłam i tu robię pęczek. Raz, dwa, trzy i cztery. I znowu chwytam nitkę, przyciągam pod wszystkie pętelki, chwytam, zamykam. Teraz znowu ten omijam, tę przerwę omijam, wbijam się w kolejną i robię tu słupek.
I teraz znowu wracam się w tą poprzednią przerwę, wbijam się i robię tutaj pęczek. 1, 2, 3 i 4. I zamykam. I tak robię do końca rzędu. Robię teraz ostatni słupek do pęczka. Od ostatniego pęczka. Tutaj. Zamykam. I teraz tu jeszcze w tej ostatniej tu przerwie zrobię dodatkowy tu słupek na zakończenie tego rzędu. Mam już drugi rząd. Teraz zacznę trzeci rząd. 1, 2, 3. Przekręcam robótkę i robię analogicznie jak ten rząd drugi, czyli tu w pierwszą przerwę się nie wbijam, omijam na razie, wbijam się w drugą przerwę między pęczkami, robię słupek. Teraz wracam do tej pierwszej przerwy, wbijam się i robię pęczek poczwórny. I zamykam pęczek. I znowu omijam tą pierwszą przerwę, wbijam się w kolejną i robię tutaj słupek. I znowu teraz wracam i w poprzedniej przerwie robię pęczek. I tak robię do końca rzędu. Kończę rząd i słupek na koniec. I kolejny rząd rozpoczynam. 1, 2, 3. Przekręcam robótkę i analogicznie tu w tą drugą przerwę się wbijam, robię słupek. W tę kolejną przerwę, do tej przerwy pierwszej wracam, robię pęczek. 2, 3, 4. Zamykam. I tak analogicznie robię wszystkie rzędy. I na końcu wyjdzie mi taka oto robótka.